Witam Was serdecznie, wszystkich amatorów nocnych eskapad i dobrego jedzenia. E, Jesteśmy znowu w środku lasu, gotuje nam się herbatka. Jak widzieliście wcześniej, tym razem, tym razem odwiedzamy urokliwe i bardzo malownicze bagna. Tym razem jest to, tfu, jest to teren, gdzie ta woda, gdzie ta woda jeszcze występuje w nawiązaniu do, do mojego poprzedniego materiału, Wyschnięte jezioro. Tutaj jeszcze ta woda jest, dzięki Bogu. Miejsce, jak widzieliście, urzekające. E, udam się tam bardzo chętnie e, jeszcze rano. To wam jeszcze, uh, to wam jeszcze pokażę. Pokażę to miejsce dokładniej. E, chciałem z miejsca przeprosić za, za, za brak odpowiedniego oświetlenia. E, popełniłem, no, uczę się, uczę się tego wszystkiego, nie jestem alfą i omegą, tudzież alfą i Romeo. E, w temacie biwakowania generalnie za późno się zabrałem za, za rozstawienie schronienia. Powinno się zrobić przynajmniej tam dwie godziny przed zachodem słońca. Ja się spóźniłem i stąd <laughs> niewiele widzieliście, za co was serdecznie przepraszam. Dzięki, że jesteście ze mną. Po, po raz kolejny spotkałem się, się z, z odzewem odnośnie ostatniego materiału. Ciekawie było wysłuchać opinii. Także tak, za chwilę herbatka. Będziemy jeść tym razem też, też dobre i zdrowe rzeczy. Opowiem Wam o czymś też ciekawym do przeczytania, tym razem trochę w innej formie, z przyczyn takich, a nie innych.
I jak widzicie, dzisiaj, dzisiaj mamy coś nowego. Nie to namiot, nie to śpiwór, taka hybryda, nazywam to norką. Generalnie w sam raz idealna, idealna rzecz dla osób ceniących minimalizm, czyli w wersji, w wersji wyposażenia lekkiego jest to, jest to idealna sprawa. Minus taki, że w środku jest wybitnie klaustrofobicznie. Nie jest to dla osób, które mają lęk przed małymi powierzchniami, przestrzeniami. W środku jest uczucie, jakby się, jakby się leżało w trumnie. Także ciekaw, ciekaw jestem, jak, jak się sprawdzi. No, plus taki, że jest, że, że, że jest małe, że jest zgrabne w sam raz do takiego skrytego biwakowania. Było mi dane e, odwiedzić jeden z parków krajobrazowych i muszę się podzielić e, spostrzeżeniami na, na, na ten temat. Wydaje mi się, że to miejsce jednak powinno się, powinno być, mieć jakiś, jakiś ograniczony dostęp, jakieś, powinno być egzekwowane, określone zachow- pożądane zachowanie w takim miejscu. Miejsce, w którym byłem, było tak e, posiekane ścieżkami pieszymi, rowerowymi, ale to dosłownie jak, można powiedzieć, jak, jak siatka miasta i, i aleje przecznice. E, to raz śmieci, e, ludzie z psami puszczonymi e, luzem. To, to wiadomo, to dla, dla dzikiej zwierzyny to jest, to, to jest bar, bar, bardzo złe zachowanie, niekorzystne. Jakieś w środku lasu jakieś prywatne, prywatne ogrodzone tereny, to ja nie wiem, w parku krajobrazowym takie, te, takie rzeczy, to ja nie rozumiem, jak to działa. No i tak sobie generalnie można powiedzieć, że definicja takiego parku krajobrazowego na podstawie tego, co widziałem, to powinna wyglądać mniej więcej, że jest to miejsce bytowania ludzi bez ograniczeń co do ich zachowania. Na podstawie tego, co widziałem. A no to chyba nie tak powinno być. To takie moje spostrzeżenie. No ale generalnie dobrze, że takie miejsca są. No i przynajmniej jakoś tam minimalnie <laughs> oby były chronione. Bagna, które widzieliście, mamy dosłownie, dosłownie pięćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt metrów w tamtym kierunku. No, wi- wiadomo, że <laughs> no, spać bezpośrednio na bagnach to raczej się nie da, bo bym się pewnie obudził trzy metry na trzy metry pod, pod, pod powierzchnią <laughs> na dnie tego bagniska. Dlatego no, jest, jestem tak blisko, jak to możliwe. E, także no, nie jest to clickbait, <laughs> tytuł tego nagrania. Rzeczywiście te bagniska są obecne i powiem wam, nawet mrówki jeszcze funkcjonują. I powiem wam nawet, e, nawet czu-, czuć w powietrzu atmosferę, atmosferę bagien.
Jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony aurą. Raz, że wcześniej padało, w końcu, po, po, po bardzo długiej przerwie, nie wiem, w, niek- w, niek- w niektórych rejonach na, na wschodzie to, to, to ponad miesiąc ten, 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 ten deszcz nie padał, także plus dla aury, że, że były opady, ale plus też a propos teraz temperatury. Byłem przekonany, że będzie, że będzie dużo chłodniej, a, a siedzę sobie, siedzę sobie tylko w jednej, w jednej cienkiej bluzie, nic pod spodem i jest, jest bardzo, jest bardzo fajnie, jest optymalnie. Dlatego pogoda mega. Jedna osoba powiedziała mi, że generalnie bardzo, bardzo się podoba idea te, takich noclegów, biwaków w lesie. Osoba, osoba po czterdziestce, ale, mówi, ale powiedziała, że sama z siebie by, by nie była w stanie tego zrobić. No i tutaj no, ale zapytałem, ale no dlaczego, tak? I odpowiedź taka była, no, no lęk, ale, ale lęk przed czym, no. No, i no, no generalnie, no, znaczy, omawiałem ten temat tam bodajże w drugim, w drugim tam moim nagraniu, tam e, obcowanie z, z lesiem, z, z les, z, nie umiem mówić, z lasem nocą. No i tam właśnie też, te, te, też tam się zastanawiałem, no generalnie, no, czego, czego się bać w takim lesie. I to jest chyba taki, taki trochę taki irracjonalny, wydaje mi się, pierwotny lęk. No bo raz, raz, że ciemność, dwa, no jednak miejsce, miejsce z dala od cywilizacji. No i to może budzić w człowieku jakieś, e, jakieś pier-, pierwotne takie pierwotne niepokoje. E, to wydaje mi się, że, że, że to na pewno może, by, może być przyczyną jakiejś tam niechęci do takiej formy aktywności. No i też no, na pewno, na pewno obecność dzikich zwierząt. No, tu, tutaj to zwykły rozsądek podpowiada, iż, iż, iż jest to jakieś swego rodzaju zagrożenie. No, ja sobie te, te, też z tego zdaję sobie sprawę i staram się to ryzyko minimalizować. E, No to od razu odrzekłem tej osobie, że w takim razie zapraszam na wspólny biwak, to co dwie głowy to nie jedna, będzie raźniej, może jakieś tam uda się, uda się bariery pokonać, lepiej siebie poznać. No zobaczymy. Postanowiłem, że dobre i zdrowe jedzonko zjemy jutro na śniadanie, no bo trudno na, na, na pusty, znaczy na pusty, na pełny brzuch jeszcze się dopełniać, tym bardziej na noc. Ja już jestem w środku, stwierdziłem, że to nie jest norka, tylko to będzie miało, będzie miało swoją nazwę trumna, to jest taka trumienka. No, miejsca, przestrzeni jest tutaj jedynie powiedzmy z dwadzieścia centymetrów bezpośrednio nad moją głową i w zasadzie to tyle. Także <laughs> jest, jestem bardzo ciekaw, jak, jak to się sprawdzi. No, jakichś tam uczuć klaustrofobicznych nie mam. E, tutaj sobie drugą, drugą wentylację jakby rozsunąłem, uruchomiłem w postaci takiej moskitiery, bo, bo czuję, że tu jest, że tu jest parno. Czy tu, czy tu cokolwiek widać? No nic nie widać. To mam nad sobą. Tutaj z tyłu jest, jest trochę przestrzeni. A z przodu to już jest... No, no nic nie widać, przepraszam was za te niedogodności. O. No trumna, autentycznie trumna, jedynie ta przestrzeń na twarzy trochę ratuje. No ale to, to jest, to jest taka konstrukcja. Taki jest jej charakter. Plu-, mówię, no plusy to są, to są, to są wymiary, wymiary minimalne, jest, jest, jest to malutkie. Nie, nie rzuca się w oczy jeszcze, jeszcze, jeszcze w takiej barwie. Także tam, gdzie z jakiegoś powodu nie można zabrać namiotu, no to takie coś się sprawdzi.
No. <laughs> No nie ma tutaj przestrzeni na kręcenie czegokolwiek. Dlatego ja powoli, ja powoli ten, ten dzień żegnam. Owocny, ciekawy, pełen, pełen fajnych momentów. Też dzięki temu, że mogę się, mogę się z wami spotkać jutro. Jutro na śniadanie sobie zjemy coś dobrego, wypijemy sobie kawę, jeszcze, jeszcze pójdziemy sobie na te bagna. Tak, pamiętam, pamiętam jeszcze o książce. No i ja, ja się powoli udaję w krainę, do krainy Morfeusza w otoczeniu, w otoczeniu lasu, bagien i całej tej przyrody. Życzę wam spokojnej nocy i do jutra. Pa, pa. Dzień dobry. Jest godzina piąta czterdzieści. Pada gdzieś od północy, może wcześniej. Także mamy, mamy sześć godzin deszczu. I to nie jakiejś delikatnej mrzawki, no, tylko takiej solidnej, solidnej ulewy. Także <clears throat> namiocik ma, ma mo- mocny chrzest bojowy. No i czy zdał test? No, zdał. Na głowę mi nie padało. To najważniejsze. Nie musiałem się ewakuować. Chociaż, chociaż, no tak było różnie. Ale czy jest sucho w środku? No, no nie jest sucho. Pewnie po połączenie jakiejś tej kondensacji, takiej, która się zawsze tworzy. No i mo, mo, może trochę od podłoża. No ale przy sześciu godzinach, przy sześciu godzinach opadów, no to generalnie no cudów nie ma, no coś z tą wodą się musi dziać. Na pewno też coś zgromadziła się między, między połączeniem między połączeniem podłogi a, a, a tym podkładem. Więc, więc generalnie sobie leży sobie w takiej kałuży. Kręciło się coś dookoła. Kilka razy na nogi mnie poderwało, tak, znaczy w, w przenośni, no ale już co, coś, coś jakieś, jakieś to stworzonko było naprawdę, naprawdę niedaleko. Jakiś kon, konar gdzieś się obalił, też, też, też bardzo blisko. Nie wiem, czy sam z siebie, czy coś mu pomogło. No, działo się. Noc, noc z wydarzeniami. No, martwi mnie to, e, martwi mnie to, że, że nadal pada i nie przestaje. No, wolał, wolałbym jednak to wszystko pakować, e, gdyby na tą głowę nie padało.
Padać nie zamierza przestać. To już będzie z siedem godzin opadów non-stop. No, mój namiocik to wygląda jak obraz trochę nędzy i rozpaczy. E, niestety w takich warunkach, ja nie wiem, czy to, te, czy to, czy to tej nocy nie, nie ryłem i przy namiociku. Ja nie wiem, czy, czy, czy to było tutaj przed nocą. W każdym razie no, nie ma teraz warunków na kawę, na śniadanie. Chyba że w trakcie pakowania przestanie padać. No cóż, są i takie biwaki.